Idzie to. Witam Państwa w odcinku z kącika rowerowego. Materiał serwisowy, taki poradnikowy na spontanie. Dzisiaj o bardzo ciężko zakręconej nakrętce kasety, czyli tylnej zębatki. Na przykładzie kółeczko z mojego roweru szosowego. No i materiał powstał dzięki patentowi, pomysłowi od Sławka z roboty. Także pozdrawiam i dzięki bardzo, bo już jak myślał, że będę musiał z tym kółkiem na serwis jechać, a tu cyk i fajnie się udało. No i o co chodzi, drodzy widzowie? Sytuacja jest następująca. Wczoraj chciałem odkręcić, prawda, ta oto kaseta klasyczną metodą, jaką stosuję już od, kurde, 15 lat, czyli bacik oraz klucz 24 połączony z tym oto kluczem, kurczę, no, wielowypustowym do tej nakrętki kasety. No i tak mocno jest ta, była w sumie już ta nakrętka dokręcono, że ten oto bacik po wielu, wielu latach używania po prostu idzie na śmietnik. Nie wytrzymał tak mocno dokręconej nakrętki, takich przeciążeń. Patent od Sławka wygląda następująco. Żeby elegancko tutaj odkręcić ta nakrętka, kiedy są bardzo duże opory, bardzo duże dokręcenie tej nakrętki. Mamy kawałek czegokolwiek, słupa, komody, jakiegoś, nie wiem, pnia, nie wiem. I na wysokości osi koła przykręcamy sobie końcówka łańcucha, tak, którą następnie to idzie sobie dołem, przebiega górą, no i do ziemi, nie? No i tak oto utwardzone kółko, jak odkręcamy w ta strona, no to kółko się docisko do... Tu jest akurat moja stara komoda. Także wszystko jest mega usztywnione.
No i tu już wystarczył ten klucz, żeby odkręcić ta nakrętka. Bardzo dobry patent, ja by na to nie wpadł. No dzięki jeszcze raz za ten patent, dlatego postanowiłem nagrać tego typu filmik, bo może ktoś też ma tego typu problem, prawda? I generalnie udało się. Misja przebiegła pomyślnie i można se elegancko teraz odkręcić ta oto nakrętka i zdjąć kaseta.